Chowanes Katarian, waga 61 kg i Kamil Mozgalik. Zapraszam. Chowanes Katarian pierwszy, proszę. 59 900.
Jeszcze raz, jeszcze raz, poczekaj, jeszcze.
Jeszcze.
Jeszcze sekundę. Dobra.
Dobrze, następny. Kamil Mozgalik. 61 900. Limit jest 61, możemy tam pół kilo dopuścić, więc 450 trzeba zbić.
Jeszcze na wagę.
Jeszcze stań na wagę. Stań na wagę.
Tak jest.
I teraz tak. Stańcie tutaj. Tutaj Słoneczny Zdrój po środku. Ty tutaj stań. Najpierw do kamery, później
Nie widziałem, sorry. Dobra. Dobra, jeszcze chwileczkę. Dobra, i do siebie.
i do siebie. I dobrze, wystarczy. Patrzymy jeszcze chwilę. Sołtys Paweł, Foryś Marek. Sołtys Paweł, Foryś Marek. Sołtys Paweł 65 80. Stań z boku.
Przepraszam, jeszcze nie.
A jeszcze. Tak.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, nie tak szybko, tak szybko. Dobra, dzięki.
Zapraszamy Foryś Marek.
66 300. 66 300, Foryś Marek. Stańcie do siebie tutaj, tak żeby było widać słonecznie. Stańcie najpierw przodem, pozycja walki. Teraz do siebie twarzą.
Mirek, nie goń tak, nie goń tak, za szybko.
Dobrze, to spokojnie.
Jeszcze chwileczkę, jeszcze chwileczkę, stańcie jeszcze chwilę. Dobra.
Domagała Paweł, Trofimiuk Jacek. Domagała, waga 70 równe. Dobra. Teraz stań tu, stań tu, stań tu. Trofimiuk Jacek 69. Stańcie do siebie.
Troszkę bliżej, jeszcze bliżej trochę stańcie.
Tak, stańcie, żeby hotel Słoneczny Zdrój był na środku. Tu jest na środku. Tak, tak, to jest ważne. To się nie śmiejcie, macie gdzie spać i co jeść.
I do nas twarzą jeszcze.
I teraz, ja wiem, że już się wyśpiesz, ale przynajmniej gości. Bardzo ładnie, dziękujemy, oklaski. Płotka Paweł. 69 300, Płotka Paweł. Zapraszam. Domański, Płotka tutaj z tej strony. Domański Radek. Domański Radek. 67 900.
Jeszcze raz. Dobra, dzięki.
Dobra, stańcie przodem i przodem do siebie.
Dziękujemy bardzo. Karol Szałowski, Talarowski Łukasz. Karol Szałowski, Talarowski Łukasz. 71 900. Proszę tutaj. Tak, tu stój, tu. Talarowski Łukasz. 70 500. Dziękujemy. Stańcie naprzeciwko siebie.
Jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę. Jeszcze raz? Tak, jeszcze stańcie. <clears throat> Dobra. I przodem.
Teraz zważymy, bo ja dostałem taki telefon, że przeciwnik Sylwestra Madeja nie będzie walczył. Także tutaj jest nie bardzo sytuacja ciekawa, bo wycofał się w ostatniej chwili. Teraz Łysoniewski Łukasz, jego przeciwnik dojeżdża, więc będzie walczył. Łysoniewski, proszę na wagę. Jego przeciwnik dojedzie, waga powyżej 93 kg, waga open, więc do 120 jest limit, więc po prostu ta waga, no ważymy się, tylko to jest formalność, tak? Żeby podać, ile kilogramów kto waży, ale to przeciwnik jest w drodze. Łysoniewski Łukasz 107,5. Przeciwnikiem będzie Filip Toe z Warszawy, z Gwardii Warszawa, także przeciwnik dojeżdża.
Jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę, jeszcze raz.
Za chwilę będzie ważenie walki wieczoru.
Dobra, dziękuję.
Rafał, dziękuję bardzo. Rafał Niedziałkowski będzie ważony i będzie bohater tutaj miejscowy. Michał Pasternak, brawo dla Michała.
Zważymy Michała. A mam taką przykrą wiadomość, znaczy i dobrą, i złą. Zła jest taka, że przeciwnik się spóźni, a dobra, że ma dojechać. <laughs> Samochód mu się podobno popsuł, ale na pewno obiecuję, że przyjedzie. 96 80 800. 96 800 Michał Pasternak. Walka wieczoru. Rafał Niedziałkowski dzwonił do mnie godzinę temu, powiedział, że samochód mu się zepsuł i na pewno dojedzie, wymieni tylko na inny.
Właśnie, Michał, a możesz jeszcze tylko przypozować po prostu? Normalnie stanąć po prostu, czy przypozować właśnie. O, dobra. Jeszcze chwilę. Dobra, dzięki.
Jeszcze dojechał zawodnik, bo z klubu z Gwardii Warszawa walczy dwóch zawodników. Filip Toe w wadze Open i drugi zawodnik w wadze 84. Dojechał jego przeciwnik. Dojechał jego przeciwnik Adam Niedźwiedź, więc w ostatniej chwili jeszcze Adama zważymy, a tamtych dwóch zawodników dojedzie i jeszcze przeciwnik Michała Pasternaka. Adam Niedźwiedź, tam miała być waga do, taki catchweight, do 82 kg się umówili zawodnicy. Wiadomo, jeden ma pierwszy raz walczy, drugi ma dopiero drugą walkę, więc można powiedzieć, że debiutanci. Jeden umówili się na wagę 82 kg. Adam Niedźwiedź i kolega zaraz dojedzie jeszcze.
Jeszcze raz, jeszcze raz, poproszę cię jeszcze, dobra?
Dziękujemy bardzo. W tej chwili zawodników, tylko zawodników, bo jest tylko dla zawodników tych, którzy są w hotelu, poczęstunek. Jeżeli by ktoś chciał po prostu też, co nie jest w hotelu zameldowany, też może zjeść. U góry jest po prostu dla zawodników, tylko dla zawodników, nie dla trenerów, tylko dla samych zawodników. 20 posiłków jest.